Dzień dobry Państwu, nazywam się Tomasz Srogosz, jestem radcą prawnym zajmującym się prawem żywnościowym. Jestem także naukowcem, doktorem habilitowanym, profesorem Uniwersytetu Komisji Edukacji Narodowej. Zajmuję się zawodowo i naukowo prawem żywnościowym od wielu lat i prowadzę w związku z tym stronę internetową. Proponuję Państwu treści związane z prawem żywnościowym w postaci poradników dla producentów, dla restauratorów i dla konsumentów, a także prowadzę bloga. Zarówno poradnik, jak i blog prowadzony jest w formie, można powiedzieć, pisemnej na stronie internetowej, a także w formie podcastu. Mam nadzieję, że te wiadomości, które Państwo znajdziecie na stronie internetowej, wystarczą do rozwiązania bieżących problemów firmy. Natomiast jeżeli potrzebujecie Państwo doradztwa prawnego w szerszym zakresie, oferuję pomoc prawną, obsługę prawną, opinie, ekspertyzy i szkolenia. Dzisiaj chciałbym Państwu przedstawić temat związany z żywnością funkcjonalną. Na stronie internetowej znajduje się artykuł na ten temat pod tytułem Żywność funkcjonalna a polski rynek spożywczy. Natomiast jestem także autorem artykułu naukowego na temat żywności funkcjonalnej opublikowanego w Białostockich Studiach Prawniczych. Szanowni Państwo, żywność funkcjonalna jest to, można powiedzieć, temat dosyć nowy na polskim rynku, zarówno prawniczym, jak i naukowym, a także jest to stosunkowo nowy produkt na polskim rynku spożywczym. Żywność funkcjonalna znana jest na świecie już od lat dziewięćdziesiątych. Pierwsze badania na temat żywności funkcjonalnej oraz jej zastosowania i definicji prowadzone były na Uniwersytecie Tokijskim w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Wtedy to powstały też pierwsze regulacje w Japonii dotyczące tak zwanego FOSHU, czyli Food for Specified Health Use.
Wtedy te też w Japonii po raz pierwszy zdefiniowano żywność funkcjonalną, ale trzeba powiedzieć, że Japończycy rozwinęli w ograniczonym zakresie rynek żywności funkcjonalnej, natomiast tak naprawdę ten rynek, potencjał tego rynku wykorzystany został przede wszystkim przez Amerykanów. W latach dziewięćdziesiątych i na początku dwudziestego pierwszego wieku Amerykanie rozwinęli rynek żywności funkcjonalnej w taki sposób, że zaledwie w przeciągu piętnastu lat można powiedzieć, że dochody z obrotu żywnością funkcjonalną wzrosły z ośmiu miliardów do stu miliardów dolarów. Niewątpliwie produkcja żywności funkcjonalnej należy obecnie do szybko rozwijających się segmentów przemysłu spożywczego, w którym to segmencie drzemie wysoki potencjał komercyjny. Udowodnili to nie tylko Japończycy, ale przede wszystkim Amerykanie. Jeśli chodzi o rynek europejski, trzeba po- powiedzieć, że w Europie Zachodniej rynek żywności funkcjonalnej wygląda trochę lepiej niż w Polsce. W Polsce uczymy się jeszcze tego rynku żywności funkcjonalnej, ale niewątpliwie od kilku lat jest to temat w coraz większym stopniu zgłębiany przez producentów, a także naukowców. Zanim przejdziemy do oceny polskiego rynku żywności funkcjonalnej, warto krótko przedstawić definicję żywności funkcjonalnej i zaprezentować, czym żywność funkcjonalna w istocie jest. Na potrzeby naszego polskiego rynku żywności funkcjonalnej można przyjąć definicję opracowaną w ramach projektu Komisji Europejskiej dotyczącego żywności funkcjonalnej. Według definicji Komisji Europejskiej żywność funkcjonalna jest to taka żywność, która korzystnie wpływa na jedną lub więcej docelowych funkcji organizmu ponad odpowiednie efekty odżywcze, w sposób odnoszący się do poprawy stanu zdrowia i dobrego samopoczucia lub zmniejszenia ryzyka choroby.
Jest to jednocześnie żywność konwencjonalna, która nie może być produkowana w formie pigułek ani kapsułek, a więc jest to część normalnego schematu żywienia. Żywność funkcjonalna może być żywnością naturalną, może być to żywność, do której dodano składnik lub środek spożywczy, albo z którego składnik został usunięty środkami technologicznymi lub biotechnologicznymi. Jednocześnie żywność funkcjonalna może to być także żywność, w której cechy jednego lub więcej składników zostały zmodyfikowane, lub żywność, w której biodostępność jednego lub większej liczby składników została zmodyfikowana, albo dowolna kombinacja tychże możliwości. Żywność funkcjonalna może być produkowana zarówno dla całej populacji, jak i też dla określonych grup ludności. Na przykład y, może być dedykowana dla określonych grup wiekowych. Żywność funkcjonalna nazywana jest też żywnością projektowaną. Spotykane są nazwy takie jak nutraceutyk, żywność o działaniu bioleczniczym, czy też żywność farm- farmaceutyczna. Żywności funkcjonalnej nie możemy jednak mylić z żywnością specjalnego przeznaczenia medycznego. Żywność specjalnego przeznaczenia medycznego przeznaczona jest typowo do celów terapeutycznych i raczej dedykowana jest dla służby zdrowia w celach leczenia poszczególnych kategorii pacjentów. Natomiast żywność funkcjonalna nie jest przeznaczona ściśle dla osób chorych, przeznaczona jest zarówno dla osób chorych, dla osób zdrowych, ale nie może być traktowana jako produkt medyczny bądź też żywność specjalnego przeznaczenia medycznego. W Polsce w związku z tym, że rynek żywności funkcjonalnej dopiero się rozwija, rodzi się problem ze zdefiniowaniem tej żywności z punktu widzenia prawnego.
O ile znamy pojęcie żywności funkcjonalnej w oparciu o dokumenty unijne, dokumenty Komisji Europejskiej i tą żywność sobie zdefiniowaliśmy, o tyle należy mieć świadomość tego, że w prawie w istocie nie istnieje pojęcie żywności funkcjonalnej. Dlatego też powstaje pytanie, czym jest żywność funkcjonalna z punktu widzenia prawnego. Niewątpliwie żywność funkcjonalna jest to środek spożywczy w rozumieniu ustawy o bezpieczeństwie żywności i żywienia. Jest to jednocześnie, tak jak powiedzieliśmy, konwencjonalny środek spożywczy, jednakże o takich właściwościach, które powodują korzystny wpływ na jedną lub więcej docelowych funkcji organizmu. Rodzi się zatem pytanie, jak zdefiniować żywność funkcjonalną w polskim porządku prawnym, skoro nie mamy tego pojęcia ani w aktach prawa unijnego, a w szczególności w rozporządzeniu sto siedemdziesiąt osiem łamane na dwa tysiące dwa w sprawie ogólnych zasad prawa żywnościowego. Nie mamy definicji żywności funkcjonalnej także w ustawie o bezpieczeństwie żywności i żywienia. Dlatego też powstaje pytanie, w jaki sposób określić z punktu widzenia prawnego żywność funkcjonalną. Wyobraźmy sobie, że jakaś sprawa trafia do sądu administracyjnego i w piśmie procesowym znajduje się pojęcie żywności funkcjonalnej. Sąd administracyjny będzie poszukiwał pojęcia żywności funkcjonalnej w porządku prawnym, jako takiego nie znajdzie. Dlatego też warto jest na potrzeby rynku polskiego, w tym na potrzeby rynku prawniczego, podać odpowiednią definicję żywności funkcjonalnej, biorąc pod uwagę dostępne i obowiązujące normy prawne. W Polsce i w Unii Europejskiej żywność funkcjonalną najlepiej połączyć z tak zwanymi oświadczeniami zdrowotnymi i oświadczeniami żywieniowymi. W aktach prawnych poświęconych oświadczeniom zdrowotnym i oświadczeniom żywieniowym w istocie nie znajdziemy pojęcia żywności funkcjonalnej, jednakże sama istota oświadczeń zdrowotnych i oświadczeń żywieniowych powoduje, że możemy zdefiniować żywność funkcjonalną jako taką, która oznaczona jest odpowiednimi oświadczeniami zdrowotnymi i oświadczeniami żywieniowymi, a więc jako taką, która na etykiecie umieszczone ma odpowiednie oświadczenia zdrowotne lub oświadczenia żywieniowe. Przykładami żywności funkcjonalnej mogą być produkty z następującymi informacjami, które to w istocie informacje są oświadczeniami żywieniowymi lub zdrowotnymi. Bez dodatku cukru, bez dodatku soli, o obniżonej zawartości tłuszczu, z wysoką zawartością białka, źródło kwasów omega trzy czy źródło błonnika pokarmowego. Są to przykłady oświadczeń żywieniowych, a więc takich, które wskazują składnik, który bądź brak składnika w środku spożywczym, który korzystnie wpływa na funkcję organizmu. Natomiast na produktach możemy też znaleźć takie informacje jak zmniejsza stężenie cholesterolu we krwi, jest przeznaczony produkt dla czystych i białych zębów, wspiera prawidłowe funkcjonowanie układu nerwowego, pomaga w utrzymaniu prawidłowego poziomu glukozy we krwi. Są to informacje, które możemy nazwać z kolei oświadczeniami zdrowotnymi, a więc wskazują na korzystne działanie środka spożywczego związane z funkcjonowaniem organizmu. I szanowni Państwo, wracając do pytania o pojęcie żywności funkcjonalnej, możemy zaproponować taką definicję żywności funkcjonalnej na potrzeby polskiego rynku, że są to środki spożywcze, które zawierają oświadczenia zdrowotne lub oświadczenia żywieniowe. Jest to z pewnością definicja odbiegająca od definicji przyjętej w dokumentach Komisji Europejskiej, czy też przyjętej w projekcie japońskim. Jednakże należy stwierdzić, że na potrzeby rynku spożywczego oraz obrotu prawnego jest to definicja, która odpowiada aktualnemu stanowi prawnemu. Zatem możemy powiedzieć, że obrót żywnością funkcjonalną regulowany jest w szczególności rozporządzeniem tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery na dwa tysiące sześć w sprawie oświadczeń żywieniowych i zdrowotnych dotyczących żywności. Jest to podstawowy akt prawny, który powinien być brany pod uwagę przez producentów zamierzających rozwijać produkcję żywności funkcjonalnej. A zatem producent, który jest zainteresowany rozwojem rynku żywności funkcjonalnej, powinien znać rozporządzenie tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery i powinien brać pod uwagę system oświadczeń żywieniowych i zdrowotnych dotyczących żywności. Niestety można powiedzieć na dzień dzisiejszy, że rozporządzenie, o którym mowa, tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery w sprawie oświadczeń żywieniowych i zdrowotnych dotyczących żywności, nie do końca spełnia oczekiwania polskich producentów żywności i w istocie należy stwierdzić, że nie przyczynia się do większej konkurencyjności w stosunku na przykład do rynku amerykańskiego. Amerykański rynek żywności funkcjonalnej jest bardziej elastyczny ze względu na bardziej elastyczną definicję żywności funkcjonalnej, która to definicja nie jest ograniczona do restrykcyjnych regulacji dotyczących oświadczeń żywieniowych i zdrowotnych. Natomiast w Unii Europejskiej, a także w Polsce, system oświadczeń żywieniowych i zdrowotnych jest nazbyt skomplikowany. A promocja nowych produktów czy nowych środków spożywczych, które możemy określić żywnością funkcjonalną, jest znacznie utrudniona na naszym rynku ze względu na duże koszty i skomplikowaną procedurę związaną z wnioskami o zarejestrowanie przez Komisję Europejską nowych oświadczeń zdrowotnych lub żywieniowych. Ograniczenia, które potykają producentów, wiążą się także z zatwierdzonymi oświadczeniami, dlatego że należy zadbać odpowiednio o właściwe etykietowanie, znakowanie środków spożywczych, które traktujemy jako żywność funkcjonalną, przy użyciu oświadczeń żywieniowych i zdrowotnych. W tym zakresie nie ulega wątpliwości, że producenci zdani są na własną pomysłowość i przedsiębiorczość. Natomiast istotnym warunkiem zwiększenia zysków z produkcji i obrotu żywnością funkcjonalną niewątpliwie może okazać się profesjonalna obsługa prawna w zakresie etykietowania środków spożywczych oraz rejestracji oświadczeń zdrowotnych i żywieniowych. Zatem podsumowując, możemy powiedzieć, że rynek żywności funkcjonalnej w Polsce niewątpliwie jest na etapie intensywnego rozwoju. W porównaniu z rynkiem amerykańskim jeszcze zaczynamy, można powiedzieć, powiększanie potencjału żywności funkcjonalnej. Przeszkadza tym niewątpliwie zbyt restrykcyjny system oświadczeń żywieniowych i zdrowotnych.
Dlatego też na obecnym etapie bardzo istotna jest wiedza na temat tychże oświadczeń, w szczególności wiedza prawnicza. I o tych oświadczeniach opowiem Państwu w następnym podcaście na temat oświadczeń żywieniowych i zdrowotnych. Na dzisiaj dziękuję bardzo i jeszcze raz zapraszam Państwa do przeczytania poradnika dla producentów i restauratorów znajdującego się na mojej stronie internetowej oraz do posłuchania moich podcastów, w tym dotyczących oświadczeń żywieniowych i zdrowotnych.